Szanowni Państwo, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić barszcz czerwony, barszczyk czerwony do uszek. Tak to niektórzy mówią. Nie jestem ani panią tą Gessler, która tak robi te wszystkie barszczyki, ani Nakłowiczem. Jestem typowym, wiecie, chłopem z Kieleckiego, który po prostu chce Wam pokazać, jak można w najbardziej prymitywny i normalny sposób zrobić ten barszczyk. Otóż, co robimy? Bierzemy burale. Czerwone muszą być. Kroimy je w plastry. Widzicie mnie w rękawicach dzisiaj, niebieskich, ale to są rękawice chirurgiczne, a nie jakieś tam, wiecie, do mycia. Kroję ten buraki w plastry. Buraki są z mojego chowu, tak bym to powiedział, bo z tyłu tam rosły za stodołą. Kroję takie grubsze plastry. Będę je wygotowywał. Patrzcie. O. Buraki mam pokrojone, biorę garnek. Na gotującą wodę rzucam te burale. O tak. Bo wiecie, większość wie, a większość nie wie. No ale ja wam pokażę, jak ja. Biorę listek laurowy i angielskie ziele. Też rzucam. To musi być. Co robię jeszcze? Marchewkę w całości. Troszeczkę pora zielonego. Pietruszkę tak pociachałem, wiecie, żeby wyciągnąć soki, bo barszcz musi być bez tych ferfocli wszystkich. On musi być taki, jaki jest. To dałem. Daję czosnek. Też go rzucam tutaj. Cebulę opaliłem troszeczkę i ją tak podziargałem, ale chyba jak ją przekroję na 4, to będzie po prostu lepsza. Muszę wyciągnąć te soki z tej cebuli do tego barszczu. Daję majeranek. Zamieszam nożem. Nie będę łyżki szukał, bo to wiecie, bez sensu jest. Tu niech kamera pokaże. I teraz, szanowni państwo, przykrywam i gotuję. Aha, co jeszcze? Zakwasiłem to. Troszeczkę. Możecie dać kwasku cytrynowego. Ja dałem octu jabłkowego, żeby ten barszczyk był taki kwaskowy, wiecie, żeby te pierogi, te łóżka nie były takie mdłe. Ja to tak to nazywam. I teraz to będę gotował. Podkręcę więcej gazu i będę gotował. Jak to się ugotuje, pokażę Wam, co dalej będę robił. Kochani, dalej z tym naszym barszczykiem do uszek. Oczywiście ja zrobię barszczyk, a borówka zrobi uszka. Tylko gdzie ta borówka jeszcze jest, nie wiem. Wiem, że jedzie. Szanowni Państwo, jak widzicie, barszczyk nas dochodzi. O, wszystkie przyprawy, które miały być, tutaj są. Co ja teraz robię? Wybieram te farfocle w postaci warzyw. Tu wyrzucam je. Tak. Patrzcie, buraki, listki laurowe, angielskie ziele, wszystko to, co być powinno. Nawet cebula. No ale to jest mi niepotrzebne, bo my potrzebujemy czysty barszczyk do czystych Nie pierogów, tylko, no wiecie, uszek. Ja czasami się zapominam, wiecie, już wieczorem szczególnie to, ale jeszcze w dzień to dobrze mi mózg funkcjonuje. Wieczorami zawsze mam jakieś problemy. O, zobaczcie, tak. I co ja dalej robię z tym barszczem? No muszę go przecedzić. Potrzebuję jakieś ściereczki, oczywiście których nigdzie nie mogę znaleźć, ale mam jakieś dwie. I mam tutaj taki, wiecie, durszlak. O, i przecedzam to z garka do garka. O. Tak, przecedziłem, odstawiłem i tu mam to, szanowni państwo, co mieć powinienem, czyli ten barszczyk. Czyściutki, patrzcie, czerwony, ładnie się leje, posmakuje, czy jest odpowiednio słony i pieprzny. Muszę podmuchać. No, jest taki, jak być powinien, ale troszeczkę soli kłodawskiej, takiej, wiecie, granulowanej, o takiej dorzucę mu, żeby był lepszy. Ja lubię marianek, majeranek czy marianek, w zależności od rejonu. Ale ja sobie lubię dosypać tego majeranku, o, tak, żeby ten smak chwycił. I moi kochani, cały sekret tego naszego barszczyku wigilijnego. Tak to wszystko wygląda. To jest barszcz, którym zalejemy łóżka, które zrobi nasza borówka i będziemy biesiadować w wieczór wigilijny. Tym akcentem zakończę i życzę wszystkim moim współbraciom, rodakom, Słowianom smacznego.